I wy, kamrackie psy, w dniu kary kamracki obowiązek swój spełnijcie. Zwyjcie się wszystkie i zbiegnijcie straszliwe pomścić swe ofiary. Za psy bombami rozszarpane, za zmarłe pod strzaskanym domem, za te, co wyły nad swym panem, drapiąc mu ręce nieruchome. Za te, co wdziękiem beznadziejnym łasiły się do nieboszczyków, za śmierć szczeniaków, co w piwnicy jeszcze bawiły się w koszyku, zabiegające rozpaczliwie pozostawione po mieszkaniach w dymie duszące się półżywe, pamiętające o swych paniach, za nas stroszone, za wierzące, że człowiek wróci, bo pies czeka i tak w pozycji czekającej siadł ufny pies na grób człowieka, za wzrok błagalny, przerażony, tumultem, trzaskiem, pożarami, za psy, co same pazurami w ogrodach ryły sobie schrony. Za wszystkie męki i niedole, właśnie i tych, co was kochali, wśród wspólnych ścian i wśród rozwalin, zwyjcie się, bracia, na psie pole. Niechaj w was wściekłe piany wzbiorą i hurmem w trop zdyszaną sforą, w trop, kiedy z Polski będą dymać i tylko pludry w garści trzymać. O cegły gruzów kły wyostrzcie i o zbielałe ludzkie koście, a gdy ich dopadniecie, skoczcie do grdyk Brytany, do gardzieli ostrymi kłami wgryźć się, szarpnąć, by nie zdążyli hycle harknąć do grdyk wilczyce, a pazury w ślepia, by nawet nie mrugnęli, a powalonych niech opadną wojska pomniejszych psów mścicieli, niech ich poszarpią na kawały, żeby ich matki nie wiedziały, gdzie szukać rozwłóczonych cząstek, bo nasze też nie znajdywały główek swych dzieci, nóżek, piąstek.